Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. I powiem od razu, żeby to gdzieś tam nie umknęło, jakbyście tak chcieli, wiecie, przeskakiwać ten film. Kochani, jest mi bardzo, bardzo miło i bardzo Wam za te komentarze pod poprzednim filmem dziękuję. Gdy je czytałam, to uśmiech po prostu miałam od ucha do ucha, serce rosło i w ogóle same pozytywne, same piękne uczucia miałam. Cieszę się, że są tutaj wśród Was widzowie, którzy oglądają nas od 2015 roku.
Piątego!
<laughs> Dwa razy to w ostatnim vlogu powiedziałam.
Tak. A chciałaś w ogóle powiedzieć 1905 albo coś w tym stylu, ale...
Kochani, jak to czytałam, to po prostu łzy wzruszenia napływały mi do oczu, jak w tym momencie.
Ja słyszę, że mówisz właśnie o tym, o czym też chciałam pogadać, tylko z trochę innej strony. Otóż było też dużo...
A bo poczekaj, poczekaj, bo ja chciałam powiedzieć właśnie, bo nie dokończyłam tej myśli, że ci widzowie, którzy są z nami od tego 2015 roku, oglądają nasze wszystkie odcinki i pisaliście to w komentarzach, że wszystkie odcinki widzieliście.
Czekaj. No?
Ja się zastanawiam, czy my przypadkiem, bo nie sprawdziłam w sumie naszej statystyki, ile odcinków żeśmy na tego YouTube'a wrzuciły, tak?
Wrzuciły?
Ale ja nie wiem, czy myśmy nie pobiły mody na sukces. <laughs> No bo wiecie,
Nie no, myślisz, że moda na sukces?
10 lat nagrywamy i były tylko jakieś tam małe okresy, kiedy te filmy nie były w miarę regularne. Przeważnie nagrywałyśmy 3 razy w tygodniu, te filmy się pojawiały. Czasami robiłyśmy jakieś maratony, do tego vlogmasy, które publikowane są codziennie. No ja nie wiem, czy nie pobiłyśmy mody na sukces.
Może tak być, może tak być, ale myślę, że moda na sukces to mocna konkurencja.
<laughs>
Mocna konkurencja, mocne założenie.
Jeżeli w tym momencie mody na sukces nie pobiłyśmy, to na pewno w najbliższym czasie to zrobimy. Ponieważ nie zamierzamy przestawać.
Przestać nagrywać.
Nie zamierzamy? Ja nie zamierzam, a ty?
No nie?
<laughs>
Ale ja chciałam powiedzieć, że jeżeli Wam też zależy na tym, żebyśmy nie przestawały nagrywać, to te osoby, które napisały nam komentarz pod ostatnim filmem, a było takich komentarzy co najmniej kilka, i te komentarze brzmiały mniej więcej tak. Zwykle nie komentuję, ale zawsze oglądam.
Tak.
Więc kochani, jeżeli nas oglądacie, to prosimy Was o jakikolwiek komentarz. Może to być serduszko, może to być dzień dobry, miłego dnia, może to być odpowiedź na jakiś temat, który poruszyłyśmy, może być to komplement, oczywiście może to być też krytyka, no bo komentarze są ogólnodostępne i każdy z Was może skomentować, ale raczej staramy się szerzyć pozytywne emocje, pamiętajmy.
No i prosimy Was właśnie o komentarze, bo właśnie one powodują, że nasze filmy są wyświetlane częściej, że nam się też chce nagrywać bardziej, bo widzimy zaangażowanie. Wiadomo, że statystyki, które idą w dół, trochę mniej motywują niż statystyki, które lecą w górę.
I zakupują te filmy, że te filmy nie pojawiają się tym osobom, które trochę o nas zapomniały.
Tak, tak. Dokładnie. Więc jeżeli chcecie, żebyśmy tworzyły dalej, to bardzo, bardzo, bardzo Was prosimy o zaangażowanie. Te komentarze są dla nas ważne.
Tak. I dziękuję Wam jeszcze raz z całego serca.
No ja też Wam dziękuję, że jesteście tutaj z nami od tylu lat. Ściskamy Was mocno, wirtualnie, ale ściskamy.
A taka przed nami vlogmasy, więc będzie się działo.
Oj tak. Jak już jesteśmy w łazience, to pokażę Wam, jakie mi dzisiaj wyszły włosy. Ostatnio widziałam komentarz: o Paulina, poładniały Ci włosy!
Ja myślałam, że już skończyłyśmy nagrywać. <laughs> I zdjęłam ręcznik. Ale teraz mam taką modniastą fryzurę, taką grzywę mam teraz.
Aha, aha. No i coś w tym jest, faktycznie wyglądają lepiej niż wyglądały i miałam też pytanie, czy byłam w końcu u tego fryzjera, czy zabrałam te swoje końcówki do fryzjera? Nie. Ale wiecie, dlaczego wyglądają lepiej? Bo sama sobie je podcięłam. No naprawdę. Ostatnio przed zdjęciami podcięłam sobie końcówki, bo stwierdziłam, że wyglądają tragicznie.
No szkoda, że tego nie pokazałaś.
Czemu miałam to pokazać?
Nie wiem, taki tutorial.
Ja nie wiem, czy to był tutorial. Ja chyba nie chcę, żeby ludzie tak robili jak ja, bo to na pewno nie było zrobione dobrze. I mam nadzieję, że nasi fryzjerzy nie oglądają tego odcinka.
Ja nie podcinam sama końcówek.
Ja podcięłam sama, no. I no, nie wyglądają źle. Serio, no jest okej.
No nie zauważyłam.
Grzywki akurat nie ruszałam, podcięłam po prostu je tutaj tylko z końca. I chyba jest okej, w miarę równo. Biorąc pod uwagę, że one też były wcześniej cieniowane, to chyba jest okej. Ale lepsze są też dlatego, że umyłam je szamponem, który ochładza kolor i dałam też maskę, która ochładza kolor. No i po prostu nie są takie żółciutkie, tak? Są bardziej beżowe. Chyba wolę się w jaśniejszych tonach, one się teraz zrobiły beżowe. Wolę się w takich białych, no ale i tak są lepsze niż były. Zaczynam już przygotowanie na imprezę taty. Nałożyłam sobie dzisiaj maseczkę na twarz. Wyregulowałam brewki i trochę się zacięłam tutaj, dlatego mam czerwoną <laughs> powiekę, bo mamy nowy, świeży nożyk, no i był ostry, okazał się ostry. No ale ogólnie brwi goją się fajnie, już widać strupki. No, mam maseczkę jakąś kolagenową, ale nie tą z Biodance, tylko Kimchi, Kimiho, Kimi, coś na K.
<laughs> Nie znam tej marki, ale widziałam dużo influencerek, które właśnie taką maskę na twarzy miały i polecały, więc ją kupiłam. Dostępna jest właśnie w Rossmannie. No i tak. Nie wiem, jaki będzie efekt po. Zobaczymy. Jeszcze chwilę w niej pochodzę. Ogólnie mam na twarzy jakieś 2 godziny. No, 2 godzinki. A powinno się ją trzymać 3-4. Ej, dobra, chyba czas, żeby ją ściągnąć, bo tu już mi wszędzie ona odchodzi. No i czy jest jakiś efekt? No muszę przyznać, że ładnie się błyszczy buźka. Fajnie wygląda na taką odżywioną. No, spoko efekcik. Okazało się, że u góry jeszcze miałam w pokoju papierek po tej maseczce i jest to maseczka marki Kimoko. No, wiedziałam, że naka. <laughs> I tak ona wygląda, róbcie screena, bo efekt na buzi jest serio bardzo, bardzo spoko.
Zobaczcie, kochani, jak pięknie, bajkowo, cudownie i biało. Jeszcze rano. Tutaj na drodze było czarno, w ogóle ani grama śniegu, ponieważ ten, co napadał w niedzielę, no to już zdążył stopnieć. A wieczorem, proszę bardzo, jak bialutko, jak puchato, jak zimowo. No i może to jest właśnie ten powód, dla którego warto polubić zimę, bo ja ostatnio we vlogu pytałam was, jaki jest powód, aby lubić zimę. Mieliście mi coś podpowiedzieć. No i może właśnie ten śnieg dookoła, to co widzimy, jest tym, dlaczego warto lubić zimę. Może. Szkoda tylko, że ten śnieg też zaraz stopnieje, bo mamy na plusie. A my razem z Tomkiem zapisaliśmy się po raz kolejny na taniec. Także przyszliśmy sobie potańczyć. Już kiedyś tańczyliśmy, to też był taki taniec użytkowy, tak jak teraz. Potem zapisaliśmy się na baczatę, bachatę, czy jak to tam kto mówi, ale to akurat nam się nie spodobało. Ten taniec akurat nie był dla nas. No i znowu chcieliśmy sobie potańczyć, więc zapisaliśmy się na taniec użytkowy. Przed nami drugie zajęcia i myślę, że zostaniemy tutaj na dłużej, chociaż zobaczymy, jak nam pójdzie na tych drugich zajęciach właśnie. Czekam na Tomka, bo Tomek poszedł opłacić parking. No i długo go już nie ma. Dzięki, buty. Idziemy tańczyć. Powiedziałam widzom.
Tak, widziałaś, widział?
Powiedziałam widzom.
O, potrzymajcie kciuki zaraz.
No, a to nie ma za co trzymać kciuków, to jest po prostu czysta przyjemność. No kochani, godzina taneczna minęła, podjechaliśmy pod Auchan, gdzie jest to Auchan, tak? I kochani, muszę powiedzieć, że za darmo tędy nie szłam, bo znalazłam 20 groszy.
Podejdź do auta. Podejdź do auta.
Naciśnij na klamkę. Zamknij auto. Już nie. Bo ty masz kluczyk w torebce.
<laughs>
Ja nie zamknę, jak nie mam kluczyka.
No i nie wiem, czy ja powiedziałam, że znalazłam 20 groszy w śniegu, czy nie powiedziałam.
Nie wiem, bo tak, super.
Znalazłam 20 groszy w śniegu, jestem o 20 groszy bogatszy.
A ktoś jest o 20 groszy biedniejszy.
No niestety.
Tak to jest.
Tak to jest.
Nieszczęście czy jest ze szczęściem drugiego.
No właśnie, tak to mówią.
<laughs>
No i my jesteśmy już po tej drugiej godzinie naszych tańców. Nauczyliśmy się kolejnych figur i musimy ćwiczyć w domu, bo ostatnio nie ćwiczyliśmy, bo ten tydzień mieliśmy jakiś taki zalatany.
Hulanek już powoli. Ten tydzień też będziemy mieli, też nie będziemy ćwiczyć.
Będziemy ćwiczyć na twojej imprezie 50-kowej. Tam będziemy ćwiczyć.
Ja myślę.
<laughs> No a teraz jedziemy do Auchan, ponieważ będziemy mieli gości, no i będziemy mieli tą imprezę i musimy kupić jakieś chipsy, jakieś napoje. Znaczy napoje na imprezie będą, bo to zapewnia restauracja, ale będziemy mieli gości w domu, więc coś tam w domu też musi być. No i oczywiście w Auchan, tak jak w każdym innym sklepie w listopadzie, święta królują. I właśnie święta nas witają. O! I znowu mamy tutaj bałwanka, tym razem innego troszeczkę, ale większego. Zobacz, ten bałwanek jest większy niż ten w Castoramie. Muszę Paulinie pokazać. I ten Mikołaj, zobacz, on ma taką ramkę, chodź tutaj. Albo idź tam koło Mikołaja.
I
I można sobie robić zdjęcia.
na zdjęciu bałwan z Mikołajem.
Dobrze, że to ty powiedziałeś, bo by mi się oberwało. I mamy jeszcze takiego misia świątecznego. To jest figurka dość niespotykana, no ale...
Co to miziogi jakiś?
No nie wiem, jakiś miś świąteczny to jest.
On też nie jakiś. Się czapka z Januszykiem kojarzy.
Ten miś świąteczny jest chyba zrobiony na wzór takiego dziadka do orzechów.
No.
One są teraz bardzo modne i wszyscy je w domach na święta mają. I chyba ten misiu to taki nasz polski odpowiednik. Bo to jest taki miś uszatek, zobacz. Tylko klapniętego uszka niestety nie ma.
To ja mu klapnę.
<laughs> I w drugą stronę.
Klapłem. Aha, dobra.
<laughs>
No faktycznie całkiem jak nasz miś uszatek.
Kolejna wystawka i właściwie powinnam tego rodzaju fragmenty filmów nagrywać w grudniu, wtedy kiedy są vlogmasy, ale boję się, że w grudniu już tego nie będzie, bo to wykupią wszystko.
To jeszcze raz to wkleisz.
A, to teraz sobie to nagram. To może teraz zrobię przebitkę grudniową.
No.
Zobaczcie, co można spotkać w Auchan w grudniu.
Ale jak tego nie będzie, to w grudniu wrzucisz. Zobaczcie, co można spotkać było w Auchan w listopadzie.
No to muszę kilka voice-overów nagrać. Obrazek będzie jeden.
Co by było, gdyby?
<laughs> No, jestem ciekawa, czy zapamiętacie tą chwilę.
No. Przyjdziemy tu za miesiąc. 20, nie, 27.
Nie za miesiąc, to już będzie za późno, no.
Będzie, który dzisiaj jest?
20, no.
26. 26 nie, to będzie zamknięte, to nie przyjdziemy.
No. Nawet 24 w tym roku będzie zamknięte. Także pamiętajcie o tym, że w Wigilię już nic w sklepach nie kupicie, ponieważ wszystkie są zamknięte. Chyba tylko żabki będą otwarte.
Jak tu żyć?
No, trzeba sobie wszystko zaplanować. Ale znalazłam bardzo ładne pojemniki na ciasteczka, czy na cukier, czy na co tam chcecie. No, ja myślę, że to jest dobry pojemnik na ciasteczka. 28 zł. Zdążyliśmy akurat przed zamknięciem. Kupiliśmy większość rzeczy, które kupić musieliśmy, ale jednak nie wszystko, więc niestety, ale na zakupy dzisiaj albo w piątek będę musiała się jeszcze wybrać. A tak ogólnie to chciałam Wam pokazać kalendarz, który kupiłam, ale chyba pokażę go w domu, bo Tomek na mnie czeka, a ja przecież mam <laughs> klucz w torebce.
Oddaj mi klucz.
<laughs> A tak poszłeś szybko, żeby to załatwić. Raz, dwa.
Raz to musisz zaparkować do auta.
Czy co, wystarczy, że ja tylko podejdę do tego auta? I już się otwiera? Ha, jaka technika. A w domu pokażę Wam ten piękny kalendarz. No i obiecałam Wam, że pokażę Wam ten przepiękny kalendarz, który kupiłam. A muszę powiedzieć, że ja od dobrych kilku lat naprawdę żyję z kalendarzem i nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez tych moich zapisków, bo w takim kalendarzu znajduje się wszystko. Nie dość, że jest to mój terminarz, to jeszcze notatnik, no po prostu jest ze mną cały czas. Szczerze powiem, nawet na takie dłuższe wyjazdy zabieram go ze sobą. No i po prostu co roku muszę mieć nowy. No i tak wygląda mój kalendarz na 2025 rok. Nie będę Wam pokazywać, co jest w środku, bo tam są różne zapiski. Chociaż strona od 21 do 27 kwietnia, czyli to jest tydzień przed moimi urodzinami, jest pusta. No i muszę powiedzieć, że tego typu kalendarz jest bardzo dla mnie funkcjonalny, bo nie dość, że jest każdy dzień tygodnia, każdy dzień tygodnia ma jakąś rubrykę, także można sobie tutaj takie, wiecie, notatki porobić, jeżeli chodzi o dany konkretny dzień, a tutaj można sobie napisać to, co się żywnie podoba.
I właściwie nawet nie wiedziałam, że ten jest taki sam.
To jest taki sam.
<laughs>
<laughs> Zauważyłem, jak tylko otworzyłaś. <laughs>
Ja po prostu, no tak, dokładnie, to jest ten sam kalendarz.
Dokładnie.
To jest ten sam kalendarz, tylko ma inną oprawę graficzną.
Ale no. Mhm. Mhm.
Ten jest taki elegancki, tak?
Elegancki.
Taką ma fajną, twardą okładkę, taką, o zobaczcie, taka gąbeczka tu jest.
Skórowa.
A ten mi się spodobał, ponieważ są takie piękne kwiaty i one się tak mienią. Ta okładka jest taka metaliczna. No ten jest jakby grubszy, ten jest cieńszy, ale ten z tyłu ma więcej jakichś takich informacji, na których ten z czerwonym... Nie zaglądaj mi tam!
Przecież ja go czytam cały czas, jak ciebie nie ma.
Tomek, to jest tak jakby mój pamiętnik.
<laughs> Żartuję. Nie odważyłbym się.
No. I zobaczcie, tutaj jeszcze z tyłu jest takie miejsce na notatki i jakieś, nie wiem, informacje takie, których mogłabym potrzebować.
Wiadomości, informacje. O, informacje, nie wiadomości, informacje.
Ja powiedziałam informacje, czy ty?
Nie, nie, ja powiedziałem. Ja powiedziałem wiadomości, ale to są informacje.
A ja informacje, czyli tak, ja użyłam lepszego słowa.
Tak, tak, 1-0 dla ciebie. 1-0 dla ciebie.
Dzięki. Więc ja już na 2026 jestem przygotowana. No i tak, godzina 23:05, więc to jest najwyższy czas na To jest
Będziesz pracować w stresie?
Nie umiem. To jest najwyższy czas na to, żeby zakończyć ten film, żeby się z Wami pożegnać i życzyć Wam miłego dzionka, papa kochani.